Witajcie kochani. Dziękuję w ogóle za wszystkie komentarze. Naprawdę fajnie widzieć, że znowu komentujecie w dużej ilości. To są bardzo cenne wypowiedzi. Ja naprawdę spędziłem dobrych kilka godzin wczoraj i dzisiaj czytając to wszystko i odpowiadając wam. I widać, że po prostu wielu z was znowu mnie ubiegło i po prostu wiecie, o co chodzi. I ten spadek subskrybentów, o których mówiłem przez ostatnie kilka odcinków, już się skończył. Zamiast tego znowu widzę, że zaczyna was przybywać, więc wydaje mi się, że być może, to jest oczywiście moja tylko taka teoria, te algorytmy YouTube'owe po prostu musiały się dostosować do nowego rodzaju kontentu, do nowego rodzaju zawartości. Zaczyna już być tak, jak było dawniej, więc bardzo się z tego cieszę. Pomyślałem, że na koniec przytoczę wam jeszcze trzy bardzo fajne, moim zdaniem, ważne komentarze widzów, właśnie w odpowiedzi na poprzedni materiał. Przede wszystkim nie widzicie, mówię tutaj do tych wszystkich, którzy jeszcze nie widzą, bo teraz jest znowu tak jak poprzednio wybudzaliśmy ludzi uśpionych odnośnie C dziewiętnaście, tak teraz wybudzamy ludzi obudzonych na C dziewiętnaście, ale uśpionych co do natury rzeczywistości. Kilka odcinków temu publikowałem materiał, studium, które mówiło, że tworzymy naszą własną rzeczywistość. Dosłownie. Tytuł tego odcinka, moi drodzy, z jednej strony stwarzamy rzeczywistość, z drugiej proponują nam ich wersję na życie. Co wybierzesz? Odsyłam tam, podlinkuję wam to, jak, jak jeszcze nie widzieliście, przeczytajcie to i postarajcie się to zrozumieć. Więc czy nie widzicie, że to tak działa, że ciągle są jakieś fale, fale strachu, pluskwa milenijna, trzeba się przygotować, dziura ozonowa, kwaśne deszcze. Dopiero co robiłem o tym materiał, ale, ale niektórzy z was dalej nie rozumieją, więc to jest kolejny etap, kolejny etap do następnego poziomu zrozumienia. Nie wiem, ile jest tych etapów, może nieskończona ilość. Słuchajcie, potem znowu była propaganda terrorystów, wszyscy się ich baliśmy, potem znowu nienawiść do muzułmanów, następnie C dziewiętnaście, tak? Ja nie mówię, że nikt nie stracił swojego życia z powodu tych rzeczy, z tych problemów, tak? Ale nie było to tak złe, jak zapowiadali, jak przedstawiali w mediach. Teraz znowu wojna, jak nie to znowu kryzys, jak nie to inflacja, jak nie to wybuchy jądrowe w Nowym Jorku. To jest absurdalne. Dlaczego globalistom tak zależy, abyśmy się ciągle czegoś bali? Dlaczego? Proste, bo tylko w strachu będziemy na tyle słabi, osłabieni, nasze układy nerwowe będą sobie nie radziły z codziennością, że będziemy sięgać po używki, konsumować i nasz poziom energii życiowej będzie szedł w dół. I wtedy co? Mogą nas w jakiś sposób, w jakiś tam sposób kontrolować. No i niektórzy z was mówią, że myśleniem niczego nie zmienimy. No jak to nie? Nasze myśli stwarzają rzeczywistość, moi drodzy.
Naprawdę, ja przytaczałem wam badania, wyniki studiów z twardogłowymi naukowcami, którzy doszli do tego samego. Zrozumcie, że tak właśnie działa system kontroli. Pseudoelity wiedzą o tej regule i doskonale wiedzą, że mogą nami sterować, tylko jeśli kupujemy ich wersję świata, ich narrację z mediów. I prawdopodobnie osiągną totalną pełnię kontroli, ale wiecie gdzie? W jednej mizernej linii czasowej. W tym wszechświecie równoległym, gdzie wszyscy uznali, że oni mówią im prawdę i to będzie bardzo smutna wersja rzeczywistości. Natomiast ja, moi drodzy, i mam nadzieję, że wszyscy z was będziecie w zupełnie innym wszechświecie równoległym, w tym, w którym prym wiedzie prawda, miłość, a nie strach. I teraz najlepsze jest to, że ten wybór nie zależy od globalistów, tylko od nas, gdyż ta moc, moc decyzji, moc wyboru jest w nas. Moi drodzy, o to tutaj chodzi. Ale przejdźmy jeszcze na szybko właśnie do tych komentarzy. Tutaj mamy pierwszy komentarz. Metafizyczny, oj lubię, oj lubię twoje podejście. Z perspektywy swoich sześćdziesięciu zim widzę i to aż wali po oczach. Ludzie tak bardzo boją się śmierci, że boją się żyć. Dokładnie tak jest. A ja uprawiam swój ogródek, dyndam na hamaku, skaczę na trampolinie, szkolę swoje psy, jeżdżę konno, fajnie karmię swoje ciało, gdy świeci słońce, opalam się, do sukienek zakładam słomkowe kapelusze, chodzę w deszczu, latam na boso, jeszcze okna umyję. Wokół mnie jest spokój, nie medytuję, bo chyba jakoś mi to nie idzie, ale w tym wszystkim, co robię, to chyba jestem w ha, ha, ha przewlekłej medytacji. Metafizycznie nie zmienia się. A ja odpisałem, czyli krótko mówiąc, po prostu żyjesz i o to chodzi, to jest ten prosty sekret. Dzięki za ten wpis. Moi drodzy, to się po prostu tłumaczy samo przez się. To jest właśnie to, o czym wam chciałem powiedzieć, powiedziałem w ostatnich odcinkach, żebyście nie przespali swojego życia. Żebyście nie przespali życia, narzekając, marudząc, bojąc się, że nadchodzi jakiś wielki ucisk. Słuchajcie, jak ja byłem nastolatkiem, to obawiałem się tych wszystkich innych historii, o których wtedy było w mediach. I to jest dokładnie to samo. I ten koniec świata miał nadejść, miał nadejść, ta apokalipsa i nigdy nie nadchodził, tak? Nawet jak się coś działo, to zawsze jakoś znajdowaliśmy rozwiązanie i nic złego się nie działo. O to tutaj chodzi. Życie mija. Ono jest po to, żeby żyć. Cieszcie się po prostu życiem, zamiast się zamartwiać, co będzie za pięć lat, co będzie jutro, co będzie za rok. Drugi komentarz. Czy przetrwanie za wszelką cenę to jest najwyższa wartość i cel? Czy jeśli ktoś będzie żył teraz każdego dnia w stresie i poczuciu zagrożenia i w końcu faktycznie nadejdzie jakiś wielki ucisk i dana osoba przetrwa trochę dłużej albo w ogóle, to czy życie po traumie lub w strasznej rzeczywistości jest naprawdę dużo lepsze niż śmierć po szczęśliwym, fajnym życiu? Druga sprawa to te przygotowania. Jak można się przygotować na wielki ucisk? To jest możliwe w ogóle? No bo mądre inwestowanie, nauka nowych umiejętności, rozglądanie się za domem z ogródkiem, dbanie o zdrowie to jest przygotowywanie się? Czy trzeba to robić w stresie, że ola Boga mordują nas? <laughs> Te przesilenie, jakieś głębsze zrozumienie, o którym mówisz, Meta, ja przeżyłam w grudniu. Nagle poczułam, że jeszcze trochę strasznych newsów, wtedy straszyli, że będzie przymus szczepień dla zawodu, w którym jest mój mąż, to coś złego się ze mną stanie. Odcięłam się totalnie od informacji, kompletny detoks. Przestałam myśleć o C dziewiętnaście, o Szwabie. <laughs> Śmieszy mnie ten gość w ogóle. Myślę jak ty, że każdy ma swoją drogę.
Ja zrozumiałem, że nie da się przekonać ludzi, szkoda na to czasu, taka jest psychologia tłumu, propaganda, tego nie przeskoczymy, lepiej zająć się sobą, swoją rodziną, dziećmi, przyjaciółmi. Wszystkim żyjącym strachem polecam szczerą autorefleksję, czy na przykład ich relacje z najbliższymi są ok, z mężem, żoną, dziećmi, rodzicami. Często walczymy z jakimś odległym potworem tylko po to, żeby odwracać wzrok od tego, co koło nas i na co mamy realny wpływ. To jest bardzo mądry wpis. Ja mógłbym wiele wpisów waszych tutaj przytoczyć, wtedy ten odcinek zająłby pewnie kilka dobrych godzin, ale to jest bardzo mądre. Właśnie to, że często jest tak, że szukamy jakiegoś wroga na zewnątrz, że staramy się znaleźć tego przeciwnika na zewnątrz, żeby móc do niego zacząć strzelać, żeby go zaatakować, żeby móc określić kogoś jakoś winnego, a tak naprawdę chodzi o to, że musimy rozwiązać jakieś zabagnione problemy wewnętrzne lub jakieś sytuacje rodzinne lub inne rzeczy, lub jakieś traumy z dzieciństwa. Dokładnie tak jest, tak? Ja odpisałem, no właśnie, zadajesz dobre pytania. Tak można chociaż powiedzieć. A kij z tym, miałem fajne życie, śmierci przybywaj, zamiast o cholera, jednak umieram. Przygotowania. Jeśli da się przygotować na wielki ucisk, to to nie jest wielki ucisk, tylko malutki. <laughs> A skoro się nie da, to po co sobie tym głowę zawracać? Być może to jest właśnie to wybudzenie, którego żadna A I nie jest w stanie kontrolować, bo nawet nie rozumie ludzkiej natury. Głąbaliści zaplanowali swój wielki reset, rozpisali swoje algorytmy, stopniowany plan coraz większego ucisku, a tutaj ludzie po prostu odpuszczają, wyłączają T V, nie słuchają propagandy. Więc jak ma do nich dotrzeć, że jest jakiś wielki ucisk? I w ten sposób to właśnie oni, moi drodzy, zainicjowali to przebudzenie ludzkości, tak? O, to, to jest ten absurd. Z ciemności wyszło światło. Tak? Dokładnie tak jest. Dokładnie tak jest. To jest wszystko zgodne z naturą balansu we wszechświecie, tak? Z taoizmem, z yin-yang, z tym całym konceptem. Nie da się przecież równolegle na całej planecie wprowadzić wielkiego ucisku. W żaden sposób to nie jest możliwe. No chyba że w telewizji, której coraz więcej ludzi przestaje słuchać. Globaliści panikują, sami nie wiedzą co robić. Odpuścić czy wzmocnić próby straszenia? Jeśli odpuszczą, to wybudzeni będą problemem. Jeśli wzmocnią, to ryzykują dalsze wybudzenia. Oj, spieprzyli to po prostu, koncertowo. Z tym odcięciem to jest efekt domina. Zamiast ratować innych, uratować siebie. Potem inni zobaczą, że ktoś żyje szczęśliwie, więc pomyślą, że oni też mogą i może coś im zaświta. Tak to działa. Nie będę tego komentował, moi drodzy, wszystko tutaj napisałem. Oczywiście ja znowu tutaj zasłoniłem informację, kto komentował, ale jak dla, dla wytrwałych możecie znaleźć te komentarze, one są pod tymi ostatnimi odcinkami, także polecam, bo naprawdę świetna, świetna lektura i naprawdę fajnie się czyta, bardzo, bardzo mądre wpisy od Was. I ostatni już komentarz. Siema, po, siema, podzielam Twoje poglądy i zdanie. Gdyby te kanalie nie obawiały się nas, to już dawno byśmy byli w obozach izolacyjnych, bez żadnych gierek i ceregieli. Od czasu Srowida, kiedy uświadomiłem sobie, co się dzieje na świecie, jak on funkcjonuje, to odkryłem w sobie jeszcze większe pokłady siły, mocy, poprzez uświadomienie sobie, że dążenie do kasy nie ma sensu, strata czasu i energii. Nie będę rozwijał tematu, bo kto wie, ten wie. Hehe. Pozdrawiam serdecznie. Pozdrowienia również i dokładnie tak jest. Ja odpisałem, otóż to, na co czekać, po co bawić się w jakieś strowidy i delikatnie podchodzić przeciwnika, dlaczego nie wysłać policji i od razu spacyfikować każdy ruch oporu?
No cóż, policja to też ludzie. Na każdym szczeblu władzy są spory i konflikty. Ich potęga jest iluzoryczna. Te pokłady mocy też to czuję. Jesteśmy znacznie bardziej potężni niż nam się wydaje. Oni to wiedzą. Gdy ludzkość sobie to uświadomi, to będzie ich koniec. I moi drodzy, dokładnie tak jest, bo widzicie, oni to wszystko robią krok po kroku tylko dlatego, bo wiedzą, że możemy ich jeszcze wynieść na taczkach, tak? Po co się bawić? Po co się bawić w jakieś próbne wirusiki, jakieś co? Jakby chcieli naprawdę zrobić coś złego, to już by to dawno zrobili. Po prostu, gdyby mieli taką moc, ale nie mają takiej mocy. Jeśli chodzi o pieniądze, jeśli żyjesz w zdrowiu, to nie potrzebujesz pieniędzy na lekarzy, a pieniądze szczęścia nie dają, moi drodzy. Także ja tym samym kończę tą miniserię odcinków w tym tygodniu. Ten kanał stał się bardziej kameralny, kto by pomyślał, tak? Rozmawiam z wami jak z dobrymi znajomymi, a czasami z przyjaciółmi. Naprawdę, to jest fajna ekipa. I oczywiście należy się chyba słowo przeprosin dla tych, których zbywałem trochę w przeszłości, odpowiadając, tak właśnie jak cytowany w poprzednim epizodzie oglądający. I tutaj mm, oczywiście nie ma tutaj winnych, tak? Bo wszyscy uczymy się od siebie, po to tutaj jesteśmy, dlatego zawsze mówię, żeby się szanować, tak? Natomiast zdecydowanie wolę być w miejscu, w którym jestem teraz, aniżeli tam, gdzie byłem jeszcze rok temu, obawiając się ucisku i w ogóle nie żyjąc w pełni. Czy teraz żyję w pełni, moi drodzy? Tego nie wiem, ale na pewno pełniej niż wtedy. Jak gdyby zatoczyliśmy koło, jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy kiedyś. W kontekście takim, że no nie słuchamy tych wiadomości o konspiracjach. Dokładnie tak, jak przeciętna uśpiona osoba, więc jesteśmy troszkę w tym samym miejscu, ale jednak jesteśmy zupełnie innymi ludźmi, bo nie słuchamy ani mediów, ani konspiracji, ani niczego takiego. Przeszliśmy całą tą drogę i mamy to zrozumienie. I to jest najważniejsze. Moi drodzy, słuchajcie, jest piątek, zbliża się weekend. Chciałoby się powiedzieć, jest piątek, jest impreza. W każdym bądź razie. I chcę spędzić trochę czasu z bliskimi, także niektórzy spędzą ten czas czytając o konspiracjach i jest okej, jeśli po prostu doprowadzi ich to do właściwego wyboru pod koniec, do właściwej konkluzji. Inni będą się cieszyć życiem. Wybór, moi drodzy, należy do was. Do usłyszenia. Nadawał dla was metafizyczny konspirator. Cześć. I wiecie co? Naprawdę rozważam ostatnio zmianę nazwy tego kanału i przelejbelowanie tego wszystkiego, przebrandowanie na coś zupełnie innego. Także zobaczymy, może faktycznie do tego dojdzie. Dzięki za pomysł w ogóle. Trzymajcie się.